Cześć. Popularny kask otwarty SHOEI J-CRUISE 2 przechodzi do historii. W tym momencie SHOEI wprowadza do swojej oferty J-Cruise'a 3. Dzisiaj o 7 zmianach, które wprowadzili Japończycy do nowego modelu. Zapraszam serdecznie. Pierwsza, najważniejsza zmiana dotyczy homologacji kasku motocyklowego. SHOEI J-CRUISE 3 spełnia już nową normę ECE 2206. Testy dużo bardziej rygorystyczne w porównaniu z tymi, które przeszedł jego poprzednik. Mamy więc do czynienia z dużo bezpieczniejszą konstrukcją. Druga zmiana dotyczy kształtu skorupy. Na pierwszy rzut oka J-Cruise 2, J-Cruise 3 są bardzo do siebie podobne. Natomiast jeżeli przyjrzymy się bliżej, jak wygląda kształt skorupy w J-Cruise 3, to zobaczymy pewne nowe elementy, pewne linie i wytłoczenia. Te małe, subtelne zmiany są dość istotne z punktu widzenia aerodynamiki. Mamy tutaj J-Cruise'a 3 jako konstrukcję dużo lepiej dopracowaną pod kątem aerodynamicznym. Powinien ten kask lepiej zachowywać się przy wyższych prędkościach i powinien być też konstrukcją trochę lepiej wyciszoną, ale to oczywiście sprawdzą użytkownicy, kiedy zacznie ten kask być już używany na drogach. Trzecia zmiana dotyczy wentylacji. Trzy wloty wentylacyjne na czole, jeden centralny i dwa boczne, które są niezależnie regulowane dwustopniowe. I trzy wyloty ciepłego powietrza z tyłu kasku, które są cały czas otwarte. I te trzy wyloty są dość istotne, dlatego że pojawiły się nowe kanały w EPS-ie, dzięki którym ta tylna wentylacja jest w stanie wyciągnąć dużo więcej powietrza, bo nawet 70% więcej w porównaniu z poprzednim modelem. Mamy więc do czynienia z bardziej wydajną wentylacją i z kaskiem, który lepiej sprawdzi się w ciepłe i gorące dni. Czwarta zmiana dotyczy interkomu. SHOEI J-CRUISE 3 jest już przystosowany pod interkom SRL3, czyli nowe urządzenie w ofercie Shoeia, które ma mesza drugiej generacji, interkom bluetoothowy oczywiście. Mamy tutaj specjalne miejsca na bazę, na centralę, na głośniki, na mikrofony, więc tutaj jesteśmy w stanie zamontować interkom tak, aby nie zaburzał aerodynamiki tej konstrukcji. Oczywiście, jeżeli ktoś ma stare urządzenie, takie jak SRL2 albo SRL Mesh, to też jest w stanie zamontować na nowej konstrukcji, ale musi dokupić specjalne adaptery, które w ofercie Shoeia można znaleźć. Piąta zmiana dotyczy zapięcia. W dalszym ciągu jest to zapięcie mikrometryczne, ale tutaj pasek podbródka jest inaczej zaprojektowany, jest bardziej komfortowy. Rozwiązanie, które zostało wzięte z Neoteca 3 i z GTR 3, które się tam po prostu sprawdzało, w tym momencie jest też dostępne właśnie w tym nowym modelu. Szósta zmiana dotyczy wkładek wewnętrznych, wkładki centralnej, wkładki policzkowe. Wnętrze zostało dopasowane do wentylacji, do nowej wentylacji, która jest tutaj w J-Cruisie 3. Wnętrze jest oczywiście wypinane, możemy tutaj dobrać odpowiednie elementy w zależności od tego, jakie potrzebujemy, czy grube, czy cienkie policzki. Wkładki centralne też możemy tutaj pozmieniać, jeżeli chodzi o grubość.
Możemy też zastosować taki dodatkowy panel modułowy, który nam spowoduje, że kask się podniesie. Tutaj opcji dopasowania jest bardzo dużo. Jeżeli te opcje nie wystarczą i w dalszym ciągu coś będzie nie tak, to można oczywiście skorzystać z PFS, czyli Personal Fitting System. Więc możemy indywidualnie dopasować wnętrze kasku do kształtu naszej głowy, bo J-CRUISE 3 jest objęty również tym programem. I siódma zmiana dotyczy grafik. Nowe warianty kolorystyczne są. W tym momencie oczywiście klasyka została, czyli czarny, biały, szary, niebieski mat, ale mamy też grafikę Wheezy w różnych wariantach, więc tutaj myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i dopasuje do siebie i do motocykla czy skutera, na którym jeździ. Jak sami widzicie, no, zmiany są dość delikatne, dość spokojne, jeżeli chodzi o ten model. Japończycy zresztą z tego są znani, że no, nie wprowadzają jakichś wielkich rewolucji i też nie zmieniają czegoś, co się świetnie sprawdza. Dlatego też tutaj mamy sporo rzeczy, które się nie zmieniły. Między innymi to, że skorupa została wykonana z materiału AIM, czyli takiego kompozytu włókien szklanych i włókien organicznych. Skorupa lekka i bardzo odporna na uderzenia. Skorupa, która występuje w trzech rozmiarach. Jeżeli wybierzecie rozmiar kasku XS do M, to wtedy macie ten najmniejszy rozmiar skorupy. L ma swój własny rozmiar skorupy, a od XL w górę mamy kolejny trzeci rozmiar skorupy. Dodatkowo jest oczywiście EPS w kilku elementach o różnej gęstości, więc tutaj jeżeli chodzi o technologie, które są odpowiedzialne za nasze bezpieczeństwo, to jest tutaj oczywiście wszystko na najwyższym poziomie. Nie zmienił się również wizjer. Mamy w dalszym ciągu wizjer CJ2, który występował w J-Cruisie 2. Wizjer, który jest duży, przystosowany pod Pinlocka Evo, którego nie ma w pudełku, trzeba sobie dokupić osobno, więc może się on przydać w takie chłodne i deszczowe dni. Mechanizm wizjera się nie zmienił, działa tak samo jak w J-Cruisie 2. Jeżeli chcemy zwolnić, otworzyć wizjer, to trzeba tutaj z lewej strony podważyć pina. Pierwsza pozycja jest z blokadą, więc więcej powietrza dostaje się do środka. Później wizjer działa dość płynnie i na górze się blokuje. Tak to wszystko działa, więc to jest rozwiązanie znane z poprzedniego modelu. Zresztą mechanizm też się nie zmienił, bo dokładnie działa tak samo jak w J-Cruisie 2. Mamy tu też blendę przeciwsłoneczną i ta blenda również się nie zmieniła. To jest blenda QSV2. W standardzie jest ona czarna, ale jeżeli ktoś chce, to może wymienić ją na żółtą, więc może zwiększyć kontrast w takie zachmurzone dni. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o J-Cruise'a 3 na chwilę obecną. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba ten model i te zmiany. Jeżeli ktoś jeździ w J-Cruisie, to oczywiście też dajcie znać, jak Wam się jeździ w tym nowym modelu, bo wiem, że sporo osób już go zakupiło, bo w zasadzie pojawił się niedawno, bo w sierpniu, a już kilka osób jeździ, więc dajcie znać w komentarzach, jak on się sprawdza. Wszystkie pytania zostawcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!